Cześć kochani, dzisiaj witam się z Wami z pokoiku mojej córeczki Khloé i zapraszam Was na oglądanie tego właśnie pokoiku. Ym, także tak, tutaj przed, za mną widać y, obrazki. Obrazki zrobiłam y, sama, ale inspirowałam się obrazkami z Karameli. Ym, no i co? I może przejdziemy do szafy, komody i tak dalej. W wejściu pokoiku mam oczywiście łóżeczko. W łóżeczku malutka śpi tak naprawdę tylko rano i czasami w południe, ale częściej jest z nami na dole, a w, w nocy jest ona z nami, mamy takie to łóżeczko dostawne. Także tak, no i co, co znajduje się w łóżeczku? Jest to kołderka, pościel jest z Bonbon Kids, bąbelkowo. Ja też to często oznaczam na zdjęciach na Instagramie. Tutaj znajdują się dwa kocyki. Jed-, są to dwa kocyki z Lula Love. Jeden jest taki cięższy, bambusowy, a drugi jest już po pierwsze dużo większy i dużo grubszy. A ten na przykład może nam również służyć do zawijania dziecka. Także naprawdę super i kolory są oczywiście moje piękne. Tutaj znajduje się mise, misiek z jednorożec z Melotka. Również mam na Instagramie zawsze go oznaczonego, personalizowany, także to co uwielbiam. Laleczka z Little Dutch. Tego łabądka dostała od mojej siostry, ale nie wiem tak naprawdę skąd on jest. No i lalka zając z Home and New. Tutaj nad łóżeczkiem mamy przepiękny obraz spersonalizowany. Ja robiłam go na zamówienie. No jest on naprawdę przepiękny. Tutaj zapalałam światło. To i tak nie oddaje tych kolorów, bo on jest bardziej w tych kolorach co koc. Natomiast no jest on to i tak, i tak przepiękny i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. A na ścianach gości nam sztukateria, również e, uwielbiana przeze mnie i na pewno em, zaczęłam od pokoiku, ale to się na pokoiku nie skończy, bo również chcę y, tą sztukaterię zrobić u siebie w sypialni, czy po prostu w y, reszcie domu. Y, przejdziemy może do komody, tutaj malutką przewijam i oczywiście po kąpaniu i tak dalej. Y, no to znajdują się na nim pampersy, Oiland Baby, Bepanthen, chustecznik. Tutaj mamy jeszcze y, alkohol do dezynfekcji, y, na przykład termometru, myjki, termometr. Tutaj mamy Szczoteczki i termometr, smoczka, sudokrem, chociaż sudokremu nie używamy, pilniczek. Nie używam sudokremu, używamy zawsze Bepantenu, ale tak. No i co znajduje się w pierwszej szufladzie? W pierwszej szufladzie mamy um, body na ramionczka, y, pieluchy, ręczniki y, do kąpieli, y, prześcieradełko na przewijak. Tutaj z tyłu jeszcze mamy jeden ręcznik So New, um, płyn do kąpieli z Vical, to jest puder, Fride, czyli to, co najbardziej y, jest nam tutaj potrzebne, pilniczki, szczotka, izolator, ale to jest jeszcze od malutkiego. Tutaj mamy y, cążki i pilniczek. Mm, także tak, teraz przejdziemy do drugiej y, szuflady. W drugiej szufladzie mamy oczywiście pampersy. Y, także tak, mały zapas. No i w ostatniej szufladzie tutaj są takie po prostu rzeczy przeróżne. Pod y, mater- to jest taki pakiet y, na urodziny, czyli pod materac na przykład, y, jakieś podpaski, y, waciki, taśma, gazy, jeszcze smoczki, <laughs> których nie używamy, do, które były w paczkach, pampersy do kąpania na basen. Teraz wiadomo, że z niego nie skorzystamy przez y, całą sytuację, ale kiedyś y, na pewno. Także tak była komoda. Tutaj mamy również wanienkę, oczywiście różową. I słuchajcie, to, to jest najcudowniejsza rzecz, jaką y, mogłam zakupić dla malutkiej do kąpania. Jest to, to jest taki, tutaj w środku jest jakby stropian. Jest naprawdę prze, prze, przecudowny. Malutka kąpie się w tym po prostu jak naprawdę prawdziwa księżniczka. E, no jest naprawdę mega i każdemu polecam e, zakup tego. Ja to kupiłam w Prenatalu, ale wiem, że w Polsce u Kubusia też takie coś znajdziecie. Tylko że u Kubusia tutaj było jeszcze takie, że tak y, można było tutaj przypiąć jakby do tej wanienki. Także naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. E, no i co? No i mamy szafę. Tutaj na szafie znajdują się jeszcze prezenty. E, muszę je rozpakować, bo nie wiem, jakie pampersy tam się znajdują. A konwersiki różowiutkie oczywiście, jak dla księżniczki, są przecudowne, prześliczne. E, w rozmiarze osiemnaście, także jeszcze musi chwilkę na nie poczekać, ale to bardzo, bardzo dobrze. Będzie miała na lato. Ok, no i w szafie oczywiście znajdują się ciuszki. Tutaj jeszcze mamy pościel, pościel z Baby Doro. Mm, cudowna pościel, właśnie muszę jej niedługo zmienić, także też na pewno na Instagramie Wam to pokażę. No i znajdują się ciuszki, e, termos i tutaj mamy jeszcze ciuszki, które muszę wyprać, bo dostała je malutka e, w prezencie z Majoral. Są przepiękne. E, tak, tam dalej jakieś prześcieradła, także e, tak. To jest pierwsza część. Tutaj druga część.
Tu znajdują się również ciuszki, u góry znajdują się ciuszki jeszcze po Liamku, których tak naprawdę już nie, nie, nie ubierzemy, wiadomo, to, to tak zawsze jest, że niby ubierzesz, ale tak naprawdę y, nie. Tutaj rządzi różowy kraj, <laughs> różowe królestwo. królestwo. Baby Haul już był na, na, na moim kanale, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jedyne, co się w nim nie pojawiło, to tak naprawdę ten dresik, bo on jest, niedawno go kupi, kupiłam. Tak naprawdę moja siostra, także dziękujemy serdecznie za prezent. Z tyłu mamy również coś tam do jedzenia, ale to też musi malutka jeszcze poczekać. No i co? No i tak to się prezentuje tutaj w tym pokoiku. Um, tak naprawdę ten pokoik nie jest za wielki, więc, więc tak. No i lampa również jest z Baby Doro. Także tak prezentuje się ten pokoik. Oczywiście jeszcze dam Wam przebitki.
To był krótki filmik, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Pa, pa!